Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, witam na kanale Biżuteria z bliska. Chciałem Wam powiedzieć o sprawie, o której Wam jeszcze nie mówiłem. Nie mówiłem Wam dlatego, że wydarzenia, te najbardziej intensywne wydarzenia odbywały się 15 lat temu. Kanał wtedy jeszcze nie funkcjonował, branża o tym mówiła dość dużo, no ale z biegiem czasu, w czasie trwania całego procederu konfiskaty diamentów przez rząd od firmy górniczej, właściwie cała infosfera milczała o tym. Chodziło o to, że mniej więcej 15 lat temu firma Vast Resources straciła diamenty, dlatego że rząd Zimbabwe cofnął jej licencje wydobywcze na kopalnie zlokalizowane w tym kraju. No i jednocześnie zarekwirowano im diamenty, które oni już wydobyli. Więc cała sprawa była dość bulwersująca, no, że jak to, przecież oni mieli prawo do wydobycia tych kamieni, po czym to prawo cofnięto, jeszcze cofając je jakby wstecz, pomimo że firma oczywiście zakończyła wydobycie wtedy, kiedy straciła prawa do wydobycia, to jeszcze zarekwirowano im diamenty, które wydobyli wcześniej, czyli ewidentnie nie chodziło o prawo, tylko chodziło o złośliwość i o pokazanie, kto rządzi. Takie typowe wywłaszczenie, jak to politycy lubią wywłaszczać biznesmenów. No i całość dotyczyła dość dużego zestawu diamentów. To było ponad 129 tysięcy karatów. Te kamienie zostały skonfiskowane na początku 2010 roku. Vast Resources to jest dzisiejsza firma tej firmy. Dawniej nazwa tej firmy, stara nazwa firmy to było Africa Consolidated Resources. Oni skierowali sprawę do sądu. No i w końcu Sąd Najwyższy orzekł na korzyść firmy. No i w związku z tym te diamenty po 15 latach zostały odzyskane. Diamenty pochodziły ze złoża Marange właśnie w Zimbabwe.
Póki co nie jest podana wartość bieżąca tych kamieni. Te kamienie wymagają czyszczenia i wymagają ponownego sortowania, dlatego że najwyraźniej zostały pomieszane i nie wiadomo, jakich diamentów, o jakich jakościach, z jakimi diamentami, jakiej jakości mamy do czynienia. I te kamienie mają trafić na aukcję w Dubaju w najbliższym czasie, czyli w ciągu najbliższego miesiąca. Wtedy już będzie wszystko wiadomo. Generalnie chyba to nie jest najlepszy moment, żeby tak duża ilość diamentów trafiła na rynek, jeszcze w promocyjnej cenie. Zobaczymy, jak to się skończy dla cen diamentów w tym roku, ale może to być kolejny czynnik, który spowoduje obniżenie rentowności wydobycia diamentów w drugim kwartale tego roku, czyli znowu obniżenie cen, gdzie na rynku konsensus dużych uczestników rynku był taki, że pierwszy kwartał tego roku powoduje wyrównanie cen i te ceny nie będą się zmieniać, ani nie będą rosnąć, ani spadać do końca trzeciego kwartału, a potem zaczną rosnąć. Póki co pierwszy kwartał przyniósł porażkę tej prognozie czy tym oczekiwaniom i jeżeli duża ilość diamentów trafi do handlu z pochodzących właśnie z tego skonfiskowanego i zwróconego, skonfiskowanego bezprawnie depozytu i teraz zwróconego prawowitemu właścicielowi, to może się okazać, że ceny diamentów znowu zanurkują po raz kolejny i to znowu spowoduje, że firmy wydobywcze będą miały problemy z funkcjonowaniem. Jak będzie, zobaczymy. Póki co ciekawa sprawa, rekwizycja, która się nie udała rządowi i bardzo dobrze. Nawet Zimbabwe, jak się okazuje, musi przestrzegać prawa. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.